Weszłam sobie w osiki w poszukiwaniu krawców, bo tutaj w tym miejscu lubią rosnąć. No ale krawców nie widać, jak zresztą olszówek. Za to jest takie cudo. Twardy korzeń. Trochę objedzony. O! Rozpadł się i niestety jest robaczywy. No szkoda, bo piękny grzyb. Piękny. No piękny okaz. Pewnie przegapiłam go w zeszłym tygodniu. No ale co, już jest staruszek. A tutaj jeszcze starszy kolega. No to jest po prostu niewiarygodne. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Jaki wielki. No piękny. Co za okaz. Sam jeden. Może mu smutno. Sprawdźmy go. Ej, on wcale nie jest robaczywy. No nie nastraja optymizmem, ale spróbuję go sprawdzić. Nie, korzeń robaczywy. Ale tu w kapeluszu nic nie ma. No olbrzymi, a jaki ciężki. Przeolbrzym. Korzeń jest robaczywy, ale sprawdzimy resztę. No niestety, może brzegi wyglądały ładnie, ale jest jednak robaczywy. Jaka szkoda, miałabym się czym chwalić. No przepiękny, olbrzym. Olbrzym po prostu. No kureczki niestety słabo wyjedzone. Trącone chyba przez zwierzę. A ta?
Tutaj, gdzie kurki zawsze znajdowałam masowo, rosną pojedyncze sztuki. Być może tutaj u nas w Zachodniopomorskim jest jeszcze za wcześnie na kureczki. Ta jest wyjątkowo ładna. No, znikoma ilość tych kureczek. Może też jeszcze na nie za wcześnie. Już moje grzybobranie już się skończyło, niestety. Niefortunnym spotkaniem. Tyle kurek do jednego jajka. Kureczek udało się tylko tyle nazbierać. Wystraszyła mnie żmija. Wolałam się stamtąd wycofać, dopóki wiedziałam, w którym miejscu ona jest. Pewnie ona też mnie czuła. A wolałam nie ryzykować. No niewiele tego, ale w, z dodatkiem grzybków, które udało mi się nazbierać, już są obgotowane. Z dodatkiem cebulki wyjdzie naprawdę pyszny sosik.